Siemano ludzie, witam w kolejnym odcinku CS-a, Overwatchik, kolejny odcineczek. 3 demka, 4 dzisiaj, znowu, dalej. Dostaliśmy przed chwilą kolejną nagrodę za nadzór, więc po raz kolejny udało nam się złapać jakiegoś haksu, też uniewinnić jakiegoś człowieka. A przed chwilą w ogóle zrobiłem jedno demko, tylko że to był niestety spinbot, więc postanowiłem, że to demko wywalę, to nagranie wywalę, bo już mam dosyć pokazywania mam spinbotów. Dlatego też tamto wywaliłem. No i mam nadzieję, że teraz dostaniemy coś innego niż spinbot. I też chciałbym wam podziękować za odbiór w tych ostatnich filmach, bo chyba w ostatnim albo w przedostatnim było chyba z 12 lajków, coś takiego. I też chciałbym podziękować jednemu gościowi za komentarz pod chyba ostatnim filmem, jak przywinąć demko, tak żeby, wiecie, ominąć jak mam spinbota, to już to po prostu pomijam. Żeby popilnować całe demko, udało mi się, ogarnąłem, więc dziękuję, dziękuję dobra duszo, że mi dałeś tipa. I też widziałem, że dosyć suby nam się ruszyły podczas tych naszych Overwatchy, za co też wam bardzo dziękuję. Bo dostaliśmy chyba 3 suby, albo 4 nawet. Bo coś koło 4 subów nam leciało przez te Overwatche. Więc jestem zadowolony i mam nadzieję, że taką frekwencję, przy takiej frekwencji pozostaniemy. Uciągniemy taką frekwencję, bo mi się ona podobuje. Dobra. Jak na razie trzeba czekać na demko. Przed chwilą zrobiłem to demko z tym spinbotem, więc teraz trzeba czekać, aż się nam się kolejna uruchomi. Tak więc, żebyście nie czekali, żeby was nie zanudzać, to widzimy się po cięciu na jakiejś mapie. Okej, jesteśmy na pierwszym demku. Na razie nie jest spinbot, przynajmniej na razie. Zobaczymy, co będzie dalej. Co ty tutaj, panie, mąż? 4, 1, 0, 1. Okej, spoko. O kurde, to co mi się tutaj stanęło się, halówka. Czekajcie, bo coś mi się tutaj stanęło i myszki nie mam, halo. Co mi się z tym panelem stało? Jezus Maria. Gdzie jest ta myszka? Tu jest myszka. Dobra, co nam tutaj pokażesz? Bo tamten wiedział. Ciekawe czemu. Co się dzieje? Czy to mi się coś zbagowało, czy? Noża nie widzę, what the hell? Coś mi się chyba CS zbagował, tak mi się wydaje. Ten panel taki wielki? Znaczy te napisy w tym panelu takie wielkie. Nie wiem, czy temu się coś, czy mnie się coś buguje, czy jemu się coś badanie bugują, cholera wie. Teraz się w ogóle coś zatrzymał.
Co on odwala? Nie, mnie się chyba coś zbugowało. Takie dziwne w ogóle są te ruchy tych terrorystów. Też mi kurde coś klatkuje? What the hell? Co to się od ja nie paliło? Ładnie strzelił, tylko kurde mi przeszkadza to, że mi to tak klatkuje i też się tak baguje. No nie wyszło. Aha, wziął AWP.
Flashbang.
No bo w oknie nikogo nie ma. Od konektora mu wyszedł. Ładnie zszedł. Zdjął. Tam on tamten wie z shorta, bo go słyszał. Znaczy tamci go słyszeli, dali mu info. O, widział go. Serio on go nie widział? Dziwne. No, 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 no. No kogoś chyba widzi tamten.
Deploying flashbang.
Dobra, to się cofnął. No tamtego przeskanował, tamten tamtego też przeskanował. Znaczy tamten tamtego widział. Podejrzewam, że tamtego widział. <clears throat> No jak na razie nic specjalnego to tutaj nie wygląda, nie widać, żeby coś miał specjalnego. Więc jak mnie denerwuje, że nie widzę jak są te animacje strzałów. Jak mnie to irytuje teraz. Tamten się pali. No i nie dał rady. I nie dał rady. Dobra, już pewnie dostał info. O, to zdawali ładnie. Ładnie. Ładnie porozdawał. No jak na razie nic specjalnego to tutaj nie widzę.
Flashbang. Flashbang.
Jakby miał WH, to już by tamtego wiedział, że jest tam blisko niego. Ładnie.
No chyba że ma wallhack, ale się z tym kryje, to dosyć dobrze. Taka ewentualność też istnieje. No bo info już mam, mniej więcej. Tylko na tym standardzie nie wiem o tym gościu. Jezus Maria. No. No tamten nie powinien wiedzieć. Nie wiem, czy on tak przeskanował dla tego? Dla... No. Jezu, co mi się tutaj dzieje? Jesus. Czy on go przeskanował dla zasady, czy co? Chyba raczej nie ma, tutaj też raczej tego, no nic nie było widać, żeby coś tam miał. No trochę mi też przeszkadzało to, że kurde te animacje się zacinają. To też mi troszeczkę przeszkadzało w weryfikacji. No ale dobra. Mam nadzieję, że w następnym domku wszystko będzie ok. I widzimy się za chwilę. Dobra, kolejna mapa. Kolejny pan podejrzany. Rozgrzeweczka jak zwykle. A mi się daje ten pan nie naprawią, czyli muszę zresetować całego CS-a. Okej. Daj, nie mam animacji. Okej. <clears throat> Tylko, znaczy mam tylko, że opóźnione. <clears throat> Zajebiście. Dobra, możemy to chyba pominąć. Nie ma sensu najmniejszego. Dzisiaj tak tłuką na respie. No to co, kolejny spinbocik? Co, kolejny spinbocik? Co pan, panie, tutaj pokażesz? Wszyscy się wsypali na B, znaczy na A. Ładnie. Ja im bocik? Ej, nie ma amunicji. No to ja takim bocikiem to troszeczkę zaleciało, nie powiem. No, dalej. Stanko, czekanko. Jak on go nie zabił? Strzelił mu w łeb i go nie zabił, elo. Nawet Kevlar powinien zejść cały.
Wow, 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 wow. Troszeczkę chaotyczne to było. <clears throat> No już wiem. Tylko czy będzie chciał coś z tym zrobić. Aj, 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 aj. Ma zero. Aj, zeskanował go. Ciekawe, tylko skąd on wiedział, że on tam siedzi. Równie dobrze mógł wrócić się całkowicie na respa, a tak nie zrobił. No, no ten nie zrobił, ale... To ten raczej nie mógł wiedzieć. No, no, no. No i spalili kaplica.
I am planting the bomb.
Aj. No już milisekundy dzieliły ich od tego, czy kto zginie.
Throwing flashbang.
No co ma AWP? No tam dostał? Serio? Wow. To on to zrobił.
Planted. Grenade.
A ja mam 0, tamten też ma 0. No i niestety. Temu się nie udało. Dojedzie go czy nie dojedzie? Ten go dojechał. No i teraz co? No jeszcze ten z mida został. Z shorta teraz. Będzie wchodzić gale. Unlucky no. Unlucky no.
I'm throwing smoke. Flashbang.
No bo dostał info, że jest wszystko na B, że paka na B wpierdala. No i dobra, i teraz jak? No, widział go.
Coś tam go wiedział, ale tamten cofnął. A, żeś spalił. Chłopie. Żeś sobie spalił. Tamtego wiedział na samochodzie, a tamtego już koło tunelu nie wiedział. No, ciekawe. Kurde, mi gdzieś myszka uciekła. <clears throat> Nice, ładnie. Teraz czy zdejmie, czy nie zdejmie? Nie zdjął. No to unlucky. Ładnie. Ładnie. Jaką chyba ace'a zrobił? Raz, dwa, trzy... Nie, czterech chyba zabił. Albo Jesam ma? Nawet nie wiem. Nie, myślę, że ten. Raczej nic nie miał, bo to jego strzał były raczej czyste. Chyba że go za Griffith coś tam... Chociaż nie, bo jakoś... Nie było tak, żeby on tam jakąś tam rundę przegapił czy coś, więc... Więc raczej chyba nie był odpalony. Jego strzały też nie były jakieś takie mega podejrzane, więc jak dla mnie to on był... No czysty był, dla mnie był w miarę czysty. Dobra, no to cóż, ja decyduję CS-a. Jak będzie demko, to pobieram i widzimy się za chwilę. No i okej, jesteśmy po krótkiej przerwie. No i naprawiło się wszystko. Nareszcie widzę, jak się postać porusza. Nareszcie widzę wszystkie animacje, więc jest dobrze, jest dobrze. Nie ma spinbota, więc jest bardzo dobrze. Przynajmniej jak na razie nie ma. Auć. No to musiało zaboleć, nie powiem. Dobra. Co ty mnie tutaj pokażesz ciekawego? Dziwne. Nie, zeskanuję go. Zeskanował go. Lówka. Griefing? Czyżby? No bo on sobie troluje. On sobie troluje. Więc coś tutaj widzę, że był chyba griefing. Uuu. Okej.
No wyczekał tamtego, ale sam zginął. <clears throat> No dla mnie tutaj go zgłosili za griefing, no bo patrzcie, co on robi. On troluje. Dla mnie tutaj ewidentnie troluje, no. Nie wiem, takie gracze powinno się dla mnie banować. Też. Bo on tylko przeszkadza. Nie gra zespołowo. Nie tam nie zabija. Raz na, nie wiem, na 3 rundy może coś zabije. Gościu ma pakę, nie plantuje. No dla mnie tutaj jest griefing, dla mnie tutaj jest griefing. Jedzie na kosy. Nie. Takiego gościa to nawet nie ma sensu oglądać. Znaczy tak, takie goście to jest chyba nawet lepsze od spinbotów. Tak w miarę. Znowu na kosy idzie. Jeszcze zabije, ty. Aj, blisko pół. Jakby jeszcze zabił z kosą jak to to już by było wszystko, nie? Dobra, no dla mnie to tutaj jest griefing i tyle. Tak jest, prześlij. <clears throat> Dobra, to co, zrobimy sobie jeszcze jedno demko. Jako już tutaj nie było nic ciekawego, to zrobimy sobie jeszcze jedno demko. Tak więc, jak będzie, pobieramy i widzimy się tak chwilę na kolejnej mapie.
Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?